Witam po raz pierwszy w nowym tygodniu. Bardzo dużo dzieje się na rynku kryptowalut. Mamy liczne airdropy, mamy konkursy, mamy newsy i o wiele więcej informacji, także nie przedłużając, zapraszam do tego odcinka We Are Crypto.
Najlepszą drogą wejścia na rynek kryptowalut, jak i wyjścia z niego do walut tradycyjnych jest Kanga Exchange. Posiada liczne usługi wraz z możliwością anonimowego wyjścia do walut fiat. Giełda kryptowalut, z której korzystam na co dzień, to BYBIT. Posiada szereg zalet, ale przede wszystkim posiada bonusy dla nowych użytkowników przy pierwszym depozycie. Jeżeli nie posiadasz jeszcze konta na BYBIT, możesz je założyć, korzystając z linku w opisie tego filmu. Zapraszam do moich kanałów na Telegramie i Discordzie, gdzie w pierwszej kolejności dzielę się wiedzą z moimi widzami, gdzie będziesz miał możliwość porozmawiania, podyskutowania, gdzie znajdziesz liczne instrukcje właśnie na temat kryptowalut, a dlatego nie może Ciebie tam zabraknąć. Linki w opisie tego filmu.
Okej, witajcie, witajcie. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy jak zwykle o kryptowalutach, o pieniądzach i nie tylko o airdropach, bo w końcu na tym kanale bardzo dużo informacji na temat airdropów jest, ale żeby miło nam się oglądało, to zacznijmy od bonusu, od konkursu. Słuchajcie, wraz tutaj ze StarHeroes zorganizowaliśmy dla Was konkurs, w którym dwie osoby zgarną po $50. Oczywiście będą wybierane losowo, prawdopodobnie na koniec tego tygodnia. Tutaj nie zdążyłem wpisać, kiedy konkurs się kończy, ale prawdopodobnie na koniec tego tygodnia. Aby wziąć udział, proste rzeczy: like, komentarz, retweet, pofollowować StarHeroes i mnie i oznaczyć 3 osoby w komentarzu. Kilka sekund roboty, a fajna nagroda, a nuż się trafi, tak, a nuż zostaniesz wylosowany i zarobisz $50. Ale oprócz tego dla wszystkich jest tutaj, może nie nagroda, ale taki bonus dodatkowy, czyli można zapisać się do alfa testów gry StarHeroes i po prostu zagrać w grę w tej najwcześniejszej, pierwszej powiedzmy fazie. Do czego też zachęcam, bo gra jest bardzo fajna, mega jeśli chodzi o rynek krypto, e-sportowa, bo bardzo idą w e-sport, a jeżeli interesuje Cię więcej na temat StarHeroes, no to obejrzyj materiały związane ze StarHeroes na tym kanale. Ok, jeśli chodzi o CoinGecko i przegląd kryptowalut, słuchajcie, w tym momencie bardzo ważny jest w sumie moment, o który ja to nagrywam, bo nagrywam to dla Was o 15:06 i na ten moment Bitcoin kosztuje 20 tysięcy dolarów. Poszliśmy troszeczkę w górę, odbiliśmy od tych, powiedzmy, nazwijmy to dołków. Ja osobiście jestem bez pozycji, bo to jest taka sytuacja, powiedzmy 50 na 50, nie wiadomo, co tutaj się wydarzy.
I czekam, czekam. Tak, zobaczymy, co będzie po prostu się działo. Aczkolwiek pisałem wczoraj i przedwczoraj, że sytuacja wygląda long, także możecie to wziąć sobie pod uwagę. Ja osobiście będę czaił się na shorta. Ostatecznie po prostu miałem tego shorta, ale go zamknąłem na lekkiej stracie i czekam, co się będzie dalej po prostu działo. Bo szczerze mówiąc, jeżeli nie jestem pewny, nie jestem pewny jakby swojej decyzji, co tutaj zrobić, to lepiej sobie odpuścić, nie? I ja właśnie tą strategią się gdzieś tam kieruję. Dobra. Jeśli chodzi o inne krypto, Ethereum 1350 też w górę, no generalnie tutaj Bitcoin ciągnie wszystko do góry. Po ostatnich spadkach mamy tutaj no wyraźne odreagowanie. Niektórzy już uważają, że to jest bull market, że zaczyna się bull market. Zobaczymy. Atom, gdzie tutaj mamy nasz atom, który jest w sumie bardzo istotną kryptowalutą, bo dzisiaj o atomie też trochę powiem. Atom 13 dolarów. Tutaj można zauważyć, że on na poziomie tych 12,5-13 złapał powiedzmy potencjalne wsparcie, potencjalny dołek, co jest dla nas bardzo dobrą informacją, oczywiście krótkoterminowo. Generalnie zauważyłem, że na rynku krypto obozy bardzo mocno się podzieliły, jak zwykle, i generalnie taka moja zasada, jeżeli tradujesz, no to przede wszystkim miej swój rozum, bo zawsze będzie tak, że będziesz dostawał z rynku sprzeczne sygnały. Niektórzy będą mówić bullish, już jest nowa hossa, już zaczynamy, a niektórzy mówią, że to jest odreagowanie i za chwilę zlecimy jeszcze niżej. Więc tutaj polecam mieć po prostu swój rozum, samemu uczyć się również na swoich błędach i samemu wyciągać z nich oczywiście wnioski. To tylko to sprawia, że będziecie lepszymi traderami, bo gdzie nie spojrzycie, każdy prawdopodobnie będzie miał inną opinię, inną teorię i od tego może się po prostu aż pomieszać w głowie. Tak to wygląda, jeśli chodzi na chwilę obecną o rynek. Ostatnio nie było analiz technicznych z tego względu, że tak jak powiedziałem, bez pozycji, czekam, co się wydarzy. Ciekawostka, jeżeli sobie tradujecie, polecam Wam aplikację, o niej już mówiłem na Telegramie, Trade Tracker. Bardzo prosta stronka, to jest jeszcze w wersji beta, beta.tradetracker.app. App. Szkoda właśnie, że to jest beta, a nie jest już jakby oryginalna wersja, powiedzmy. I nie ma tego na przykład jako aplikacja czy coś. Generalnie działa to na tej zasadzie, że możecie sobie tutaj dodawać, wpisywać swoje trady, tak? Można tutaj sobie goals, czyli wasze po prostu cele, że tak powiem, cele, achievementy ustalać, tak? Tutaj docelowo jest 10%, no ale umówmy się, nawet 3% dziennie to już jest wow i zobaczcie, co tutaj robi magia procentu składanego, pod warunkiem oczywiście, że jesteście dobrymi traderami i będziecie wygrywać, tak? No to nawet głupie przysłowiowo 3% dziennie prowadzi nas do naprawdę fajnych wyników. Także daje to, słuchajcie, no akurat tutaj jest, daje to do myślenia, akurat tutaj jest dosyć sporym kapitałem, ale ja cały czas wychodzę z założenia, że nie liczy się kapitał, a liczy się procent, bo jeżeli będziesz wygrywał i będziesz skuteczny na małych kapitałach, no to z czasem zbudujesz sobie duży kapitał, tak? To po prostu funkcjonuje matematyka, tak? Ok.
Generalnie prosta apka, bardzo fajna, gdzieś ją wynalazłem w odmętach internetu. Polecam sobie skorzystać. Generalnie ona też ma swoje minusy, bo jeżeli robicie bardzo dużo trade'ów, to będzie to upierdliwe wpisywanie tutaj tych statystyk, tego wszystkiego, ale jeżeli robicie na przykład 1-2 dziennie, to i tak już jest sporo, 1-2 dziennie, no to myślę, że spokojnie to wystarczy. Bardzo fajna apka, polecam jeszcze raz i myślę, że można sobie z tego skorzystać. Oczywiście jest darmowa, jest w wersji beta, no tylko minusem jest to, że jest tylko na przeglądarkę, ale jeżeli kogoś to interesuje, no to zachęcam. Ok. Airdropy. Słuchajcie, airdropów jest ostatnio bardzo dużo, coraz więcej można powiedzieć. Tutaj airdrop Jackal Protocol, oczywiście airdrop za stakeowanie Secret Network, Juno i Cosmos Atom. Ja tutaj sobie sprawdziłem. Ciekawostka jest taka, że akurat na tym portfelu mam dosyć spore ilości, a dostałem tylko no niecałe 10 tokenów Jackal. Ja zawsze podchodzę do tego tak, że jeżeli dostajesz tokenów mało, no to może być, a masz dużo jakby zestejkowane, no to może się okazać, że ten airdrop będzie coś warty, tak? Czy tak będzie, no to się oczywiście okaże, ale można coś takiego założyć, tak? Przykładowo było tak chyba z Neta. Neta dawała bardzo mało tych tokenów, to mało kto w ogóle uzyskał tego airdropa. No a w pewnym momencie jedna neta kosztowała tam pod 2000 dolarów podchodziło. Teraz to już jest dużo mniej, ale po prostu tyle to kosztowało. Więc jest to bardzo fajny gdzieś tam wyznacznik. Ok, przechodzimy, słuchajcie, do Twittera. Tutaj też dzieją się fajne rzeczy. To jest oczywiście mój Twitter, zachęcam. Tutaj macie, jak chcecie wejść na moje linki, to tutaj sobie klikacie Linktree, no i tutaj Was przekierowuję tak naprawdę wszędzie, do YouTube'a, no do wszystkich moich gdzieś tam odnośników. Tak, do giełdy BYBIT, z której korzystam, bo uważam, że BYBIT jest najlepszą giełdą na rynku. No jeżeli nie masz Bybita, no to koniecznie sobie załóż, bo tam czekają na Ciebie bonusy, słuchaj, na start. Ok, a teraz to, co jest, słuchajcie, to, co jest istotne, tutaj mówiłem o konkursie. Tak, przejdźmy sobie dalej do airdropów. Airdropy, airdropy, airdropy. Ok. Kolejny airdrop od Tori. Tutaj macie odbiór, ja to też wrzucałem na Telegram, więc te wszystkie linki, których też omawiam, one znajdziecie na Telegramie. Wbijacie na Telegram, tam znajdziecie sobie odnośniki tutaj do airdropa Tori i można sobie go odebrać. Na razie w sumie nic nie można było z nim zrobić, można było go tylko odebrać. Chyba można było go dać w stake, ale ja nie dawałem, odpuściłem to z tego względu, że będę chciał to po prostu zrzucać, tylko czekam na listing na odpowiednią cenę. Tak więc po prostu wstrzymam się z tym, ale no w pierwszej kolejności sobie to odbierzcie, bo to jest jakby fundament. Jeśli chodzi o Tori, gdzieś widziałem, że się spekulowało nawet o cenach jakichś takich dziwnych 30 dolarów za token. No, a może tyle aż nie będzie, ale nawet jak będzie 10 dolarów, no to myślę, że i tak wielu z Was byłoby bardzo, bardzo zadowolonych. Wiem, że Tori też były przyznawane za małpy, za to, że posiadałeś Orbital Ape małpę. Jeżeli posiadałeś tą małpę, no to też dostaniesz airdropa po prostu Tori. Także to też jest bardzo fajny wyznacznik. Te małpy warto posiadać, bo one, tak jak widać, dają airdropy. I to chyba nie jest pierwszy airdrop, który by dawał Orbital Ape, więc Jest to też bardzo ciekawe. Dalej, lecimy dalej z airdropami na kosmosie. Słuchajcie, Rebus. Czy to nowa krowa mleczna jak Osmo, Evmos i Juno? Tutaj Piotr Grat, pozdrawiam, polecam. Piotr tutaj nawiązuje trochę też do tego, że Osmo, Evmos i Juno bardzo dużo procentowo dawały w pierwszej fazie też stakingu, bo jak wiemy, Evmos dawał tam kilkanaście chyba tysięcy procent, potem to topniało, wiadomo, jest pula i ta pula topnieje. Osmo też jakoś bardzo dużo, więc to fajnie, fajnie wtedy dawało, co oczywiście było związane z inflacją, ale po prostu ze stakingu dawało to bardzo dużo tokenów. I teraz, czy z Rebusem będzie podobnie? Tutaj też ciekawostka, że na Osmosis Frontier Rebus miał w pewnym momencie cenę, tutaj widzimy 12 dolarów, tak? Jeden Rebus, 12 dolarów, tutaj jest. Teraz tam widziałem już to spadło chyba do chyba 80 centów, czy coś takiego, coś w okolicach dolara. Nieważne, w każdym razie na Osmosis Frontier to i tak nie jest tak, że od razu wchodzi, od razu wbijasz i sprzedajesz, bo to tak nie działa, ale też jest to jakiś wyznacznik. Tutaj jest 12 dolarów, słuchajcie, jakby to nawet kosztowało ten Rebus 1 dolara, myślę, że bylibyśmy bardzo zadowoleni. Ja generalnie zawsze patrzę na dwa scenariusze, patrzę, no fajnie by było, jakby było 12, ale może będzie dolar, tak, może będzie mniej, także zakładam różne rzeczy, a rynek oczywiście odpowiednio wszystko wyceni. Tu jeszcze bardzo fajne konto. Szczerze mówiąc, tutaj Paul Crow, czyli Paweł Kruk, <laughs> tak można to przetłumaczyć, Paul Crow. On generalnie też zauważyłem długo albo milczał, albo ja generalnie go nie widziałem jego tweetów, ale generalnie gość bardzo fajną wiedzę ma. Także polecam. I generalnie tak. Tutaj on w skrócie, już nie chcę też Wam zanudzać i całego tweeta czytać, bo możecie sobie sami to sprawdzić, ale generalnie skłania do myślenia ku temu, że tutaj na przykład pan zarządzał Decrease Capital, majątek 6 miliardów dolarów, przewiduje recesję na 2023. Generalnie cały post polega na tym, cały tutaj thread, że dalsze spadki przed nami, że recesja, że lipa, tak, i bardzo dużo na to wskazuje. Tutaj też Ready to Rumble, pozdrawiam, bo też Ready to Rumble często się udziela tutaj u mnie jako widz w ogóle. Myślę, że się lubimy. Mam wrażenie, że ludzie słyszą takie wypowiedzi i do nich nie dociera, że najzwyczajniej jesteśmy w takim, a nie innym momencie cyklu koniunkturalnego. To też bardzo ważne, bardzo ważne zdanie. Po ponad 10 latach hossy czas wyzerować wykresy. To jest tak proste, że ja pierdolę. PS. To pierwsza prawdziwa bessa dla Bitcoina. I te ostatnie zdanie jest wręcz, jakby się nad tym zastanowić, to jest mega szokujące. To jest tak, jakby was ktoś po prostu paralizatorem raził, gdy śpicie po prostu, że budzisz się, what the fuck, jesteś w szoku po prostu. I teraz co ja mam na myśli? Zwróćcie uwagę, że Bitcoin powstał w 2008 roku, tak mniej więcej, po krachu generalnie. Chodziło o to, że powstał po krachu. A generalnie gospodarka po krachu, jeżeli już się Jakby no wszyscy się wykeszowali, pospadało to i tak dalej, no to jaki może być kierunek? Powoli odbicie do góry, tak? To trwało oczywiście latami, ale się odbiło. Mówimy tutaj o S&P. I wtedy też rósł Bitcoin. I teraz, co jeśli tutaj, po faktycznie tych ponad 10 latach hossy, zwróćcie uwagę, że tutaj mamy wykres nie Bitcoina, a S&P, po tych 10 latach hossy będzie kilka lat bessy, że będzie po prostu jakieś mocne uderzenie, mocne tąpnięcie, tak? I wielka, wielka po prostu lipa. Zwróćcie uwagę, jak wyglądały poprzednie bessy na rynku. Tutaj mamy to zaznaczone. One trwały, pierwsza trwała, to jest wykres miesięczny, tak? 22 miesiące, dobrze mówię, 685 dni, tak? Zgadza się? Chyba się zgadza. 668 dni, sorry, 668 dni, a kolejna bessa trwała 518 dni, więc no jest to bardzo duży okres czasu, to jest ponad 2 lata. W tym momencie, nawet na krypto, nie jesteśmy nawet moim zdaniem w połowie, to już ja mówiłem, pewnie powiecie, że no zanudzam, powtarzam ciągle to samo. Jeżeli nawet patrząc na cykle Bitcoina, no bessy trwają no trochę dłużej niż rok. Rok minie w listopadzie, no, licząc od ostatniego szczytu. Więc można założyć, że jesteśmy w połowie. I patrząc na S&P nie mieliśmy jeszcze dołka. Na S&P nie było jeszcze dołka, więc to jest, ja wiem, że to brzmi brutalnie, że to jest czarny scenariusz, ale zwróćcie uwagę, jakie są nastroje. Każde odbicie do góry to już jest, że lecimy, już jest bull market, nie? Za każdym razem. Czuć tą nadzieję i też ktoś powie, no ale już nie ma komu sprzedawać. No jak nie ma komu sprzedawać? Przecież ta cena, ktoś tą cenę trzyma. Skąd jest ta cena 20 tysięcy dolarów? No stąd, że po prostu jest na tyle wyceniony Bitcoin przez to, ile osób go trzyma i tak dalej, tak? Więc to nie jest tak, że nie ma komu sprzedawać. Jeszcze jest bardzo wielu osobom, jeszcze bardzo wiele osób jest, które mogą sprzedawać, więc to tak nie wygląda słodko. Ja cały czas powtarzam, że ja mam nadzieję, że taki scenariusz się nie wypali, że to tak nie będzie, że jednak polecimy do góry i będzie wszystko super, bo wtedy, no nie oszukujmy się, każdy z nas zarobi na tym więcej. I airdropy, i trading, bo longi łatwiej grać niż shorty, i będą różne możliwości inwestycyjne, no bo projekty też wolą wychodzić na hossie niż na bessie. Także tu no, hossa jest zdecydowanie przyjemniejszym okresem na rynku, no ale niestety ja osobiście uważam, że nie, że to na to nie wskazuje. I tutaj w ogóle fajnie, że Ready to Rumble wskazał na wykres S&P, bo Bitcoin jest wypadkową S&P, a S&P, tak jak wiemy, no mega to nakręca wszystko, nie? No idziemy praktycznie jota w jotę. I ten cały kryzys, który prawdopodobnie no mamy, już jesteśmy w nim, ale on będzie prawdopodobnie jeszcze większy, no on dotknie po prostu giełdy amerykańskiej, on dotknie S&P, a Bitcoin to jest dopiero tam później, więc chyba że w magiczny sposób Bitcoin się odkleje od S&P, ale na razie na to jakby nie wskazuje. Więc brzmi to hardkorowo, jest to czarny scenariusz, ale on jest bardzo możliwe, że się wydarzy, więc cóż mi powiedzieć, tak to po prostu wygląda.
Ok, tutaj jest właśnie ten thread. Rynek robi kolejnego dipa. Taka strategia w tym momencie będzie generowała straty. Aha, dziś krótko o obecnych warunkach buy the dip, że dobrze nie działa, rynek robi kolejnego dipa. Taka strategia w tym momencie będzie generowała straty. To też uważam tak, bo zwróćcie uwagę, że nawet MicroStrategy, tak, dużo, dużo generalnie funduszy kupywało tam nawet po 40 tysięcy bitka na zasadzie buy the dip. I wiele osób myślało, no ale skoro oni kupują, no to już pewnie już jest dip. No ale już zapominamy, że tam też siedzą zwykli ludzie, którzy mają może większe doświadczenie i tak dalej, ale oni też popełniają błędy. I to widzimy, to wykazał rynek. Jeżeli oni faktycznie kupowali wtedy, co mówili, no to są pod wodą i to grubo. Więc to też nie jest tak, że po prostu jak instytucje skupują, to my nie możemy spaść niżej, więc o tym pamiętajcie. Ja też nie mówię, że my dzisiaj spadniemy nie wiadomo jak nisko, bo osobiście uważam, że dzisiaj to akurat możemy polecieć trochę do góry. W sumie jest ważny też moment, kiedy ja to nagrywam, bo nagrywam to przed 15:30, a o 15:30 się giełda amerykańska otwiera. Ale tak jak mówię, jest wysoka szansa, że polecimy do góry. No właśnie ze względu na to, że pre-markets są na zielono, że giełda się otworzy prawdopodobnie na zielono, więc to jest dosyć duży wykładnik tego, że możemy polecieć wyżej dzisiaj. Ale co będzie jutro, pojutrze i w przyszłym tygodniu? Tego nie wiemy, wręcz ja uważam, że może być jakieś odreagowanie, tak, po tych spadkach, ale ja widzę, że my spadniemy jeszcze niżej. Także cały czas powtarzam to samo do znudzenia, jeżeli mnie ktoś ogląda, to naprawdę, to już nawet dla mnie się robi nudne, ale ja po prostu nie lubię takich sytuacji, że ledwo coś się poderwało i już jest, że my lecimy do góry, bo to tak pięknie w życiu nie wygląda. Dobra, skończmy z tym strachem, przejdźmy do czegoś innego, do czegoś przyjemniejszego. Ok, Kanga Exchange, giełda, którą też polecam. Kantor, mają bardzo fajny właśnie kantor stacjonarny, giełdę. Ja generalnie używam ich przede wszystkim jako bramka fiat do krypto. Jest to mega wygodne z tego względu, że w łatwy sposób, tani sposób mogę wejść na rynek kryptowalut i z niego oczywiście wyjść. Pamiętajcie tylko, że jeżeli wysyłacie pieniądze na konto bankowe, zawsze w Polsce musicie to sobie od tego odprowadzić podatek. No takie jest prawo, tego nie ominiecie. Ok. I teraz Kanga. Kanga tutaj dodaje pary do Matika. Matika możecie teraz sprzedać do PLN. Oni się cały czas rozwijają, tych par będzie przybywało coraz więcej, a link do Kanga, mój link do Kanga znajdziesz oczywiście w opisie tego filmu, jeżeli Ciebie interesuje założenie konta na tej giełdzie. Ja osobiście uważam, że jedną giełdę taką jako bramkę, przynajmniej jedną giełdę jako bramkę po prostu do fiat i z fiat do krypto warto posiadać. Trading na parze Percent Whisky do USDT jest możliwy. Kolejna informacja z Kangi. Co tutaj jeszcze mamy od Kangi, bo były cztery informacje. Easy Global IEO, czyli tutaj i projekt listing on Kanga Exchange, czyli zbiórka, kolejna zbiórka na Kandze i listing nowego tokena.
I kolejna informacja. Solidus AI Tech secures new boost from high profile investor The Bitcoin Man. Generalnie temu projektowi będę chciał się przyjrzeć, bo sam pomysł AI mnie interesuje. Co nie znaczy, że to musi być oczywiście super zajebisty token. Powiedziałem tylko, że chcę się jemu przyjrzeć. Idziemy dalej. Tutaj airdropy, Rebus airdrop, to już wiemy. Ok, przechodzimy, słuchajcie, do BeInCrypto, czyli do strony poświęconej newsom, strony, którą sobie czytam, bardzo fajne artykuły. I generalnie tak, zwróćcie uwagę, miesięczny RSI Bitcoina osiąga dołek wszechczasów. Bardzo bullish informacja sprzed w sumie tygodnia. RSI na rekordowo niskim poziomie. Bitcoin 6 razy testował obszar wsparcia na 19 tysięcy dolarów. Liczba fal wspiera scenariusz dalszych spadków, czyli tu w sumie można powiedzieć dwie informacje bullish, jedna bearish. I to by się pokrywało z moją teorią, że trochę jeszcze odbijemy i zlecimy niżej. Pamiętajcie tylko, że ta bessa w końcu się skończy, bo to nie jest tak, że bessa trwa wiecznie, ale ja cały czas powtarzam, no bessa się skończy wtedy, gdy już po prostu wszystkim się odechce, albo przynajmniej większości. Ok, także tutaj zachęcam, można sobie przeczytać. Plan B. Plan B generalnie myślę, że znacie dosyć duże, bardzo duże konto twitterowe i nie tylko twitterowe, duży twórca, duży influencer, kupił dip. Czy Stock to Flow jest nadal aktualny? Właśnie on jest twórcą modelu Stock to Flow i tam w ogóle było coś takiego, że jak Stock to Flow się odkleił, przestał działać, to w ogóle gość zaczynał depresji dostawać, jakieś takie rzeczy były dziwne, no bo po prostu jego model przestał funkcjonować. A to był bardzo ważny model, którym w sumie dużo ludzi na rynku krypto się posługiwało. Bitcoin został uznany za martwego 463 razy. Czy model przewidywania cen Stock to Flow jest nadal aktualny? Bitcoin spada poniżej 19 tysięcy, ponieważ niedźwiedzie utrzymują presję. Właśnie takie narracje, takie komentarze są w zależności od tego, kiedy jest pisany artykuł. Ok. Tak, tutaj stock to flow. No tutaj ten stock to flow się ewidentnie tutaj odkleił w tym przypadku. Czy jest nadal aktualny? No właśnie, Bitcoin zamknął wrzesień na poziomie 19,5 tysiąca dolarów, około 75% poniżej swojej przewidywanej ceny dla tego cyklu. Bitcoin nigdy w swojej historii nie zamknął miesięcznej świecy poniżej swojego poprzedniego all-time high. No właśnie, także ciekawie, nie? Nigdy nie mów nigdy. Słuchajcie, jeszcze druga giełda, którą chciałem się z Wami podzielić. Myślę, że znacie, myślę, że korzystacie i myślę, że lubicie. To jest oczywiście BYBIT. Jeżeli nie masz Bybita, jesteś nowy na moim kanale, to koniecznie sobie go załóż. Z tego względu, że są liczne bonusy, bonusy na start dla po prostu nowych użytkowników. Pamiętaj tylko, aby zrobić swój pierwszy depozyt, zrobić jakąś tam prostą transakcję na tej giełdzie, tak?
I możesz odbierać swoje bonusy. Jest to też rewelacyjna giełda dla w ogóle nowych osób w krypto, z tego względu, że można tu tradować na dźwigni, można tu używać różnych produktów, tak, inwestycyjnych, można używać copy tradingu, a można po prostu zakupić swoje kryptowaluty na spot, te, które Ciebie interesują i wysłać je z Bybita na portfel zewnętrzny, dlatego że pamiętajmy, nigdy nie trzymamy na giełdzie swoich kryptowalut, które kupujemy na spot, na żadnej giełdzie, nieważne. Jeżeli kupujesz na spot, wysyłasz na portfel. Dlaczego? Bezpieczeństwo to raz, a dwa, że airdropy. Właśnie, jeżeli zdarzają się jakieś airdropy, no to najprawdopodobniej tam, gdzie masz po prostu na portfelu, takie na przykład Atom, no to w pierwszej kolejności je dostaniesz i to bez żadnego problemu. Z giełdami mogą być różne rzeczy, więc lepiej po prostu korzystać z tego, żeby trzymać to na portfelach zewnętrznych. No ale gdzieś musisz te coiny kupić, więc od tego polecam po prostu sprawdzoną, moim zdaniem najlepszą giełdę na rynku krypto, czyli BYBIT. Link oczywiście w opisie tego filmu, co już mówiłem w sumie wcześniej. Mam nadzieję, że Was nie zanudzam z tym Bybitem, ale uważam, że to jest po prostu giełda kozak. Idziemy dalej do newsów. Słuchajcie, wrzesień był słabym miesiącem dla Bitcoina, ale co dalej? Bitcoin zamknął się we wrześniu na dwucyfrowej stracie w stosunku do początku sierpnia. Co wydarzy się w październiku? Przyjrzyjmy się różnym danym od Santiment, Glassnode i Into the Block. Generalnie dużo ludzi uważa, że październik będzie właśnie prowzrostowy i kilka razy było tak w historii, że, znaczy kilka, no większość razy październik był wzrostowy, oprócz tych miesiąców hardkorowych, w których był bessa, tak? I to był na przykład 2018 rok. Wtedy w październiku mieliśmy na czerwono i to mocno na czerwono, więc kto wie, czy ten październik nie będzie podobny, to oczywiście pokaże czas. Jakieś informacje z kraju. W sumie jak to zabrzmiało, informacje z kraju, tak jakbym w telewizji jakiejś występował. <laughs> Okej. Inflacja w Polsce ciągle rośnie. Nowy rekord. Słuchajcie, mamy nowy rekord inflacji 17,2 we wrześniu 2022 roku. Inflacja w Polsce nadal przyspiesza i jest dziś najwyższa od 25 lat. Dane od GUS wskazują, że we wrześniu wyniosła 17,2. Polski złoty dynamicznie traci na wartości, pomimo że wysoka inflacja jest dziś zjawiskiem globalnym. No właśnie. Coż mam powiedzieć? 17,2 oficjalnej inflacji. Tylko też zastanówmy się, na czym to jest liczone. Ja osobiście pamiętam jeszcze niedawno, jak pierś z kurczaka kosztowała w granicach 13 zł. Teraz kosztuje 23 zł, co szybko licząc daje no prawie razy 2, czyli prawie 100%, tak? Tam, no dobra, załóżmy 80%, już tam nie wchodząc w szczegóły. No to Skąd to jest 17? Na czym to jest liczone? Generalnie działa to w ten sposób, że mają swój koszyk produktów, z którego jak coś ma za dużą inflację, to się wyrzuca ten produkt. Tak to funkcjonuje. Szczerze mówiąc, nie przychodzi mi do głowy coś, co mogłoby podrożyć w ostatnim czasie 17%, z tego względu, że wszystko raczej drożeje więcej. Chyba że ja się w czymś mylę albo źle się w czymś wyraziłem, to proszę poprawcie mnie w komentarzach, ale tak to funkcjonuje. No, paliwo no, praktycznie też chyba razy dwa od zeszłego roku. No, generalnie większość rzeczy bardzo mocno urosła, więc nie widzę tutaj czegoś, co poszłoby tylko 17%. Raczej to jest absurd. Więc daję to do myślenia, słuchajcie. Na razie nie będzie lepiej, niestety. Chciałbym powiedzieć, że będzie, ale nie będzie i tak jak mówiłem już rok temu, ja o tym mówiłem, Maciek 321 o tym mówił i wielu innych youtuberów z rynku krypto. Ja generalnie uważam, że ludzie z rynku krypto, nie tylko youtuberzy, ale w ogóle ludzie z rynku krypto to są najbardziej świadomi ludzie ekonomicznie w ogóle, tak? Bo to są po prostu street traderzy, którzy widzą, co się dzieje i widzą faktycznie, jak to funkcjonuje i są bardzo po prostu obyci. Nie mówię, że wszyscy, ale po prostu świadomość, jakby patrząc na grupy społeczne, jest ogromna, jeśli chodzi o rynek krypto. Może dlatego, że to jest wąska grupa też. I teraz 17,2 realnej inflacji, czyli nierealnej, oficjalnej, czyli realna jest co najmniej dwukrotna, co najmniej 34% mamy realnej inflacji. No to jest mega słabo, nie widać na razie końca. Raczej widać, że będzie to nakręcane, więc no, słuchajcie, to się dzieje tak dlatego, że głównie dlatego inflacja tak naprawdę zaczęła się od 500+, nie oszukujmy się. A potem każda tarcza, każde ratowanie, każde podsycanie i właściwie dolewanie do oliwy do ognia, bo to wyglądało tak, że jest pożar, pali się, ale my ten pożar gasimy benzyną, dolewając po prostu kolejne tarcze, kolejne zasiłki, kolejne zapomogi i tak dalej, i tak dalej. Bony, teraz jest jakiś bon na sprzęt AGD, w ogóle wymieńcie sobie telewizory na koszt państwa, czyli nie na koszt państwa, tylko na koszt podatników, bo państwo nie ma swoich pieniędzy, tylko wszystkie pieniądze należą do podatników, bo wszystkie pieniądze płyną z podatków. Więc komedia, to jest komedia. Ja tylko zastanawiam się, gdzie nas to zaprowadzi. Gdzie nas to po prostu zaprowadzi? Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, bo ja osobiście na to pytanie nie mam odpowiedzi. Bitcoin zamyka tydzień powyżej wsparcia. To jest artykuł z wczoraj. Powyżej wsparcia. Czy czeka nas zielony październik, tak? Bitcoin od kilkunastu tygodni konsoliduje się w zakresie 18 880, 24 300. Utrata mediany kanału równoległego może doprowadzić do nowego dołka w okolicach 16 tysięcy dolarów. Październik historycznie należał do top 3 najlepszych miesięcy dla Bitcoina ze stopą zwrotu na poziomie 29,6. Tak, tylko wykluczając te okresy bessowe, czyli właśnie 2008 rok, nie 2008, tutaj przesadziłem, o 2018 rok. I wtedy było czerwono.
Kto wie, czy teraz na tej bessie też nie będzie czerwono? Zobaczymy. Wrzesień był czerwony, październik nie musi. Obserwujemy, trzymamy rękę na pulsie. Tutaj pozakładajcie sobie konta, jeżeli nie macie, i poodbierajcie, słuchajcie, koniecznie airdropy, bo kilka ich się nazbierało. Zapraszam oczywiście do grup Telegram, Discord, Twitter, obserwować mnie, bo tam w pierwszej kolejności informuję o tym wszystkim, informuję o airdropach, o akcjach, też daję moje analizy, gdy jakieś się oczywiście pojawiają. I warto być na bieżąco, bo często jest tak, że są to po prostu easy money, jak ja to mówię, darmowe pieniądze. Pozdrawiam Was cieplutko i widzimy się w kolejnym odcinku. Aha, zostawcie komentarz i lajka, bo daje mi to motywację do dalszego działania. Pozdro.